Witam serdecznie. Tu przywiozłem przed, przedwczoraj wieczorem matkę unasienioną z górnych, co pod choinkami stała. To były takie agresywne raz, ale to tego nie nagrywałem, ale ona się unasieniła i patrzcie. Ja już ją tu przeglądałem, to tak jak raz, dwa, trzy, cztery, tak były ramki, tak wszystko zaczerwione, tak? Jeszcze muszę zerknąć na tą ramkę, czy tu jajeczek nie porobiła. Ramkę, na ten plasterek, co ona była na nim podłożona, tak? No dobra, nie ma, więc dobrze. Więc y, stwierdziłem, że dodamy jej ramek, tak? Znalazłem, słuchajcie, w budziaku taką ramkę z pierzgą. Jakbym mógł tą pierzgę sobie wziąć, ale no dobra, niech już mają. Ja właśnie taki jestem, nie? No, dobra, damy im tą pierzgę, albo tu, tu bardziej z tyłu. Widzę, że tam ramka ma opory. I tu muszę ten ulik trochę przerobić, bo tutaj zwyczajnie one mi, o, tą gąbeczkę, bo miałem wetkniętą nawożenie, nie? No, dobra. Tu może damy tak, a tutaj mam, mam taką ładną, tak, do zaczerwienia, elegancką, tak. Jeszcze węzę, tak. Złożę im tą tutaj tą węzę. Tak, tutaj ten plaster tamten trochę szeroki. One go zgryzą spokojnie. Tamten jeszcze był taki właśnie z futerkiem troszeczkę. Dobra. Dobra. I tak przystawimy. Tej pszczoły jest tutaj dosyć. Teraz jest ciepło, więc być może ona zrobi trochę więcej tego czerwiu nam, tak? I później jak już ten czerw, który teraz tej pszczoły tutaj jest, się nam wygryzie, tak? Zacznie wygryzać, to wtedy jak dołożymy jeszcze ramek od środka gdzieś tych pustych, to one nam to elegancko wszystko pobudują, tak? I na pewno będziemy mieli już w tym momencie cały, kor cały korpus, tak, tych naszych pszczół, o ile wszystko wypali, tak, z tą matką i tak dalej, i tak dalej, tak? Już pszczółki złagodniały, tak, nawet do rąk tak specjalnie nie skakały. Jest ok. Jest ok. I to było to wszystko. Pszczółki są dołożone, matka czerwi, jedzonka mają na ramkach, więc jest ok. Nic nie trzeba im dodawać, ni nic. One sobie już teraz poradzą i będą robić nam czerw. I tak się właśnie można tak dołożyć rodzince, gdzie jest dość dużo pszczoły i nam się unasieniła matka, to jest mój weselniak, taki typowy, tak? Tak. I z tego zaraz szybko powstanie jakaś rodzinka. I to było to wszystko. I życzę miłego dnia.